Si usano solo poche parole. Al cardinale Colombo sembra dire: ho bisogno della sua saggezza. Ecco, in questo tempo cupo arriva Giovanni Paolo.
John Paul's death was as dramatic and unexpected as his election 33 days earlier.
Tak, te 33 dni życia papieża Jana Pawła I. Oczywiście można odnieść to do 33 lat życia Jezusa. Można taką parabolę zastosować. Natomiast no, można by się zapytać, ale tak, ale co tak to jest z tej tezy wynika, tak? Myślę, że należałoby no, nie tyle skupić się na samej cyfrze, natomiast zobaczyć, że kardynał Ratzinger zapytany właśnie o, też jest, nawiązuje w tym do tego wątku w książce, zapytany, jak on to odczytał, to mówił, że tak zrobiło nam się przykro, że nasz wybór kardynałów, właśnie wybór papieża Jana Pawła I, jakby nie uzyskał w oczach Bożych takiej aprobaty, ale nie w sensie, że dokonał złego wyboru, tylko że Pan Bóg ma jakiś inny plan, tak, którego może nie do końca potrafiliśmy odczytać. I ja idąc tym wątkiem, czy tym tokiem myślenia, myślę, że należało powiedzieć, że bez tego pontyfikatu pewnie nie byłoby możliwe tak odważne wybranie Jana Pawła II, tak? Bo tutaj mamy Pawła VI, bardzo takiego, zresztą też jeszcze nawiązując do pokory, pisze Jan Paweł I także a propos swojego imienia, że ja nie mam erudycji i mądrości Pawła VI, nie mam takiej właśnie doświadczenia życiowego Jana XXIII. W związku z tym no, chciałbym to połączyć, takie imię wybieram. I to był pewien też taki sygnał, tak, że można zrobić coś nowego w Kościele, tak? Czyli mieliśmy Jana XXIII, takiego papieża bardzo też blisko ludzi, bardzo takiego ciepłego, potem Paweł VI, no, pewien typ intelektualisty, też takiego męża stanu też, który no, pracował między innymi w sekretariacie stanu, trochę w dyplomacji właśnie, więc I potem przychodzi taki no, duszpasterz bardziej, bo ja tak postrzegał Jana Pawła I jako takiego człowieka blisko ludzi. I teraz, no właśnie, jakby połączyć kogoś, kto jest duszpasterzem i jest intelektualistą i mamy Jana Pawła II, tak? Więc ja bym widział to jako taki pomost. Natomiast jak to Pan Bóg widzi, <laughs> jak to rzeczywiście do końca jest, no trudno powiedzieć. Natomiast myślę, że taki ten ślad, czy ta myśl może być w ten sposób, ten pontyfikat może być tak potraktowany, że potrzeba było właśnie tego papieża, który no, też takiej odwagi, tak, żeby wybrać kogoś, kto jest, no, kto jest takim, no, nawet trochę wywoływał takiej paniki wśród kurialistów rzymskich swoimi wypowiedziami, czy takim zapraszaniem chociażby podczas audiencji, żeby dialogować. To było niespotykane. Zapraszał jakiegoś tam ministranta, pytał go się, tak jak trochę mówią Włosi abbraccio, czyli tak spontanicznie rozmawiali, więc no, myślę, że tak można by odpowiedzieć. Myślę, że Jan Paweł II wyczuł tą intuicję swojego poprzednika i chciał kontynuować to z jednej strony dzieło takie duszpasterskie, z drugiej strony to dzieło odnowy Kościoła. Mamy piękny pontyfikat, który jest bardziej na pewno znany niż ten bardzo krótki swojego poprzednika Lucianiego. I pewnie też z szacunku, tak, do papieża Lucianiego to imię zostało wybrane. Natomiast jak możemy korzystać z tego pontyfikatu, tak bardzo takiego krótkiego? Ja myślę, że nie da się odczytać życia Jana Pawła I bez całości tego życiorysu, tak? Czyli bardzo moim zdaniem istotne jest to, żebyśmy zrozumieli, jeżeli chcemy widzieć, co ten pontyfikat mógłby wnieść do historii, to zobaczyć człowieka, który pochodzi z bardzo takiej ubogiej rodziny, człowieka, który cierpi głód. Też opisuję takie epizody w książce, gdzie no, nawet bardzo wzruszające, kiedy nie mają praktycznie co jeść. On to będzie później bardzo długo pamiętał. Człowieka, który był świadkiem no, działań wojennych, tak? I tej całej takich podziału rodzin. Prawda, jedni byli za Mussolinim, inni za aliantami. Później takie właśnie takie rzeczy, które składają się potem na te 33 dni, które to, co nie zostało wypowiedziane przez 33 dni, możemy właśnie słuchając o jego życiu, czy patrząc na jego życie, domyślać się, co by było powiedziane, tak? Oczywiście To jest jakaś taka tylko hipoteza, ale myślę, że tak, skoro został wybrany, skoro był właśnie papieżem tak krótko, no to jesteśmy też, powiedzmy, no, zobowiązani to może złe słowo, ale zaproszeni, <laughs> to bardziej popularne słowo, do tego, żeby jednak odczytać tą Bożą opatrzność, czyli czytać ją w takim kluczu, jak Pan Bóg to ustawił, tak? Czyli Paweł VI, Jan Paweł I, Jan Paweł II.